To także nie to ja mówiłem, żeby tego nie kładli na ziemi. To są drogie pady, słuchaj, jeden taki, drugi taki. Dobra, niech sobie tu leżą, ale nie o tym, ja się jeszcze napiję sobie, tak to z tymi dziećmi to jest normalnie, łobuzy. Piękna woda, zdrowia ci do... No nieważne. Samsung 980 Pro PCI NVMe SSD. Najnowszy, najlepszy, najszybszy. U Samsunga oczywiście. Tak zwany przeciek, ale to ten przeciek to już tam wiesz, no już dawno było. To jest jakiś taki nowy przeciek, czyli już się zbliża, za niedługo będzie do kupienia. Odczytu mamy aż 7000. Ja pierdzielę. I 5000 zapisu. No to to jest postęp, panie kolego. To nie jest tam, wiesz. To nie jest tak jak w procesorach, że masz 10% postępu i wszyscy się cieszą i kup. No to co? O, po tej wodzie. Czy w kartach graficznych masz 20% i też nowe karty. A tu masz, no proszę ja ciebie, ja jestem takim wiernym fanem tych dysków. Zobacz, ile ich mam. 5 dysków, mam 5 terabajtów. Słuchaj, to są najlepsze dyski, jakie możesz mieć. 970 Evo i Evo Plus. Evo i Evo Plus mają 3500 odczytu i 3100 albo nie, 3300 zapisu, tak? A zobaczmy, bo ja już tak się pokręciłem się troszeczkę. 3500 tak, odczytu, 3300 zapisu. Dokładnie. W Ole Ole tam sobie możesz wejść, kupić. Ile teraz kosztuje? 869 zł. To potaniały. Elegancko. No. Oczywiście. Ja mam ich 5. A dlaczego aż tyle? No słuchaj, gdzieś te filmy 4K, te moje z YouTube'a, ja nie mówię, że filmy tego. <laughs> Nie wolno, nie wolno. Słuchaj, YouTube'a muszę mieć backupa. Ja mam ponad 1000 wideo. Gdzie ja myślę, że to będę trzymał? Wiesz, że takie jedno wideo 4K waży? 2 giga, 3 giga, 8 giga, czasami nawet 40 giga. Ja już nie mam miejsca w ogóle, muszę sobie kupić nowe chyba. A trzeba backupa robić, bo to wiesz, bez backupa, no to... A dobra, nie będę kończył. W każdym razie, używałem jeszcze kiedyś tych dysków, wiesz, SATA, ale to już nie. 500 na 500.
To za wolno. Jak ja taki wielki plik przesyłam, to wiesz, to co będę, 2 minuty czekał? Jak mogę czekać 12 sekund? No właśnie, czas to pieniądz. Już nie mówię o zwykłych dyskach twardych, bo jak koleżanka przyniosła do naprawy laptopa z zwykłym dyskiem twardym, to tak włączam i czekam. <laughs> I tak patrzę na nią i na komputer. Na nią i na komputer. Ona się tak patrzy, no co? <laughs> Mówię, <laughs> co to za trupa przyniosłeś? No daj spokój, to 3 minuty się włącza. To się włączył, a dopiero później wiesz, zanim się wszystko uruchomiły programy, wszystko co. O ludzie, to 10 minut tak szczerze <laughs> patrzyli, aż się będzie uruchamiał. Porażka, porażka, to się już nie da, to już nie te czasy. Słuchaj, te strony są za ciężkie, za bardzo jest wszystko, internet rozwinięty, żeby na zwykłych dyskach chodzić. To już czas odczytu musi być błyskawiczny, tak jak w dyskach właśnie SSD NVMe. Jak kupujesz laptopa, to zawsze patrz, żeby obsługiwał właśnie dyski SSD NVMe. I w ten czas twój laptopik je chodzi jak w szwajcarskim zegarku. No i o to chodzi. Dobra, ale rozgadałem się o dyskach, a tu jest taka historia, że ten dysk będzie sprzedawany w wersji 250 giga, 500 giga i 1 terabajt. No sorry, nie mam żadnego pięknego dema, bo jestem na tak zwanym budżecie. Spłukałem się z kasy, nie mam pieniędzy i rozumiesz, żeby jakieś demo tam tego, to, no wiesz co chodzi. Wygląda bardzo fajnie. No wygląda tak jak starsze dyski, tylko oczywiście w środku jest nowa technologia. No tak. No i dobra. Mamy tak, 1 milion i obsług. Konkretnie, konkretnie. Prawda. Kiedy będzie dostępny w sprzedaży, tego jeszcze nie wiemy, ale myślę, że już lada dzień, bo tam na targach go pokazywali, teraz już jakieś tam niby przecieki, gdzieś chyba widziałem nawet zdjęcia ze strony Samsunga, tak? Mam wrażenie, że to jest zdjęcie ze... O, gdzie to było? No uciekło mi. O, że to jest zdjęcie ze strony Samsunga, tylko nie wiem, co to jakieś takie napisy. Skąd? No nie będziemy już szukać, nieważne. Ale jest nowy chłopak na dzielni i powiem Ci, że on jest jeszcze szybszy. Przynajmniej tak piszą, nie? Jest tak napisane. Ile, jaki to będzie, to się dowiemy. Rocket 4 Plus. Sabrent. Nigdy nie miałem tej marki, nie wiem. Pierwszy raz w ogóle widzę. Dowiedziałem się niedawno. Sabrent 1 terabajt jest wersja.
Rocket Plus, the world fastest NVMe, czyli najszybszy na świecie. Next level, wersja nawet 2 terabajty będzie. Oczywiście 501 i 2 terabajty. Tak wygląda. I tu mamy osiągi, czyli prawie liniowe. Zobacz, 7000 odczytu i 6850 zapisu, czyli szybciej niż Samsung w zapisie. I to było mierzone na 2 terabajtach, czyli zawsze jak idziesz niżej, to te osiągi są niższe. Chociaż czasami jest tak, że 1 terabajt jest zawsze najszybszy, a te boczne, czyli 2 terabajty i mniejsze, mają te prędkości troszeczkę minimalnie inne, ale to są tak małe różnice, że mówię o 2 terabajty, 1 terabajt, bo te niższe to już jest różnica, że to i tak. Rozumiesz? No ale jest tutaj potrzebny radiator. I ten radiator jest ogromny. Zobacz, jakie bydle. Copper, panie kolego. I mamy tak. Top heat spread, czyli ta górna półka. 3 heat pipe'y, aluminium heatsink, thermal tape i jeszcze aluminium tray. To jest ogromne. No zobacz, jakie to jest ogromne. Jak to ci się zmieści w płycie głównej? Zobacz, jak ja mam płytę główną, tak włożony mam tego NVMe, to jeszcze na górę, o jak masz płytę główną i tu masz kartę graficzną, to między płytą główną a kartą graficzną w tym miejscu jest slot na dysk NVMe, prawda? Jakbyś na to nałożył kartę. Z tej strony, jak jestem, to ja mam w lustrze. Jakbym na to nałożył tu kartę, no to z tym heatsinkiem się nie zmieści. <laughs> Nie ma szans. Ale mam jeszcze dwa sloty niżej, więc może by zadziałało, prawda? No nie jest jeszcze dostępny w sprzedaży, ale dość interesujący. No, ale jeśli potrzebny jest mu taki heatsink, to mam wrażenie, że będzie się straszliwie grzał. A wiesz, jak się dyski przegrzewają, to ich no, jak to się nazywa? Kurde, wyszło mi z głowy. Ich performance, po polsku to jest performance, możliwości. No wiesz, o co chodzi? Spada w dół. Tak, bardzo szybko. No. <clears throat> A widzisz, a Samsung nie ma żadnego radiatora. Więc chyba trzeba będzie jakiś wiatraczek sobie taki cichuteńki, no który na przykład położyć gdzieś tam na zasilaczu i on sobie będzie dmuchał w ten dysk. No i już, słuchaj, no właśnie o to chodzi. Czym szybszy, tym większa temperatura. No. I to trzeba jakoś odprowadzić, ale ten heatsink jest ogromny. Double-sided, dwustronny. No, nie wiem, jak to ma wejść w ten, no ale tak jest. No dobra, jak będą dostępne, to się po prostu zamówi i przed... A, właśnie. Potrzebna ci jest do tego płyta główna z właśnie z PCI 4.0, a ja takiej nie mam.
I muszę Ci powiedzieć, że raczej nie stać mnie na taką płytę, gdyż z wymianą płyty łączy się również, no co, wymiana procesora, nie? Chyba żebym intelowski kupił. Ale te nowe intelowskie będzie mi 9900K chodzić na nowej intelowskiej płycie? To jest pytanie, panie kolego. Tam jest inny socket. No ja nie wiem, czy to będzie... No, nie zastanawiałem się nawet na tym. Bo tak, bo gdybym zmienił na AMD, to muszę wymienić praktycznie no, procesor, RAM i płytę. To wiesz, że to jest szmalu. Procesor, wiesz, ile kosztuje płyta, to z 1,5 tysiaka. RAM z 2 tysiaki. Tak, żeby ze 64 giga RAMu, nie? O ludzie. To wiesz, jaki to wydatek? Może jakiś sponsor się znajdzie i na przetestowanie tylko bym dał, bym złożył i pokazał, jak to działa, bo sam to nie dam rady. To mam 10 tysięcy wydać, żeby sprawdzić dysk. No nie, to kosmos. Nie wiem, może jak się coś uda zakombinować, ale ciężko, ciężko, ciężko. W każdym razie super sprawa, szczególnie, że za parę dni wychodzą RTX-y. Ja muszę mieć RTX-a 380. To wiesz, sprzedam starego, kupię nowego, będzie jakaś tam mi się odbije, wiesz, bo te nowe i tak 4 koła chyba będą kosztować, nie? 3 z czymś, wiesz, to starego za dwójkę sprzedam. O, 100%. <laughs> No wiesz, no i tak to jest. Dobra, bo przynudzam. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Najlepsze dyski są NVMe, lepszych nie ma. Jak nigdy nie miałeś dysku NVMe, tylko miałeś zwykły dysk twardy, to jak przejdziesz z NVMe, to będzie, panie, petarda. Jak przejdziesz ze zwykłego dysku takiego SATA, no to też będzie wielkie odczucie, może nie tak wielkie jak z dysku twardego, ale mówię Ci, te dyski to już też są. SATA to już jest, to już powinni już SATA w ogóle nie robić. NVMe pełną gębą, zresztą nowe PlayStation i nowe Xbox też będą miały NVMe. Mhm. Te nowe gry będą potrzebowały właśnie bardzo, ale to bardzo szybkiego dysku. No i oczywiście rendering jest szybszy z takim dyskiem. No chyba że masz dużo RAMu i zrobisz sobie RAM dysk, no to już <laughs> inna, powiedzmy tego, rozumiesz. Tylko że RAM dysk, wiesz, jak wyłączysz i włączysz jak komputer, no to nie masz nic. Trzeba by to później przenieść, rozumiesz. Ale jak renderujesz, to najlepiej na RAM dysk, bo jest najszybciej. Zaoszczędzisz te parę sekund. A, dobrych parę sekund. To zależy, co renderujesz. W 8K to już jest różnica. Dobra. Pozdrawiam i polecam. Nie było żadnego dema, bo rozumiesz. Budżet. Hej.